Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam. Przedstawiam Państwu naszego gościa. Jest nim dziś Jarosław Szunejko, przewodniczący OPZZ w województwie warmińsko-mazurskim. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kłaniam się, panie przewodniczący. Czy to prawda, że będzie pan kandydował w zbliżających się wyborach do Sejmiku Województwa?
Tak, to prawda.
I jaka partia przygarnęła pana na listy?
Przygarnęła, fajne słowo. Ale okej, to jest partia i komitet wyborczy Nowej Lewicy.
No tego się chyba można było spodziewać, że to akurat z lewicą będzie pan związany.
Dlaczego?
Serce ma chyba pan po lewej stronie, prawda?
Tak, po lewej, oczywiście, że po lewej, ale to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, ja może powiem dwa słowa jakby uzasadnienia, tak.
No dobrze by było, gdyby pan to uzasadnił.
Oczywiście my jako OPZZ zawsze przed każdymi wyborami, tak też uczyniliśmy w roku 2023, konkretnie przed wyborami parlamentarnymi, oceniamy spójność naszych oczekiwań, naszego programu z propozycjami poszczególnych komitetów wyborczych. Tak też zrobiliśmy i przed wyborami 15 października.
Mhm.
I wysłaliśmy szereg pytań z różnych obszarów, z różnych dziedzin do poszczególnych komitetów wyborczych.
I wyszło wam, że najbliżej wam do partii Razem.
Nowa Lewica, tak, nie, do Nowej Lewicy generalnie, tak, do Nowej Lewicy i Nowa Lewica, odpowiadając na pytania, oczywiście uzasadniła nasz wybór, czy też no, naszą współpracę z Nową Lewicą, dlatego że praktycznie 100% odpowiedzi na pytania było spójne z naszym programem na lata 2022-2027.
Jednak. No dobrze, tak swoją obecność na listach Nowej Lewicy uzasadnia nasz gość Jarosław Szunejko, przewodniczący OPZZ w województwie warmińsko-mazurskim.
Dlatego Nowa Lewica.
Panie przewodniczący, to w takim razie jeszcze zapytam o to, no gdyby sytuacja ułożyła się pomyślnie dla pana i uzyska pan mandat radnego Sejmiku Województwa, to wyobraża pan sobie i jeszcze na dodatek o tyle pomyślniej, że na przykład Lewica współrządziłaby w województwie hipotetycznie po wygranych wyborach. Czy w takiej sytuacji wyobraża pan sobie łączenie mandatu radnego ze stanowiskiem, które pan w tej chwili piastuje?
Tak, oczywiście, że wyobrażam sobie. Dla mnie to nie jest nic nowego, bo ta współpraca z samorządem województwa już trwa. Trwa, tylko na troszeczkę innej płaszczyźnie, na innym szczeblu. Mówię tutaj o Wojewódzkiej Radzie Dialogu Społecznego, gdzie między innymi członkiem tegoż ciała jest marszałek
Mhm. Ja rozumiem, ale wyobrażam sobie taką sytuację, panie przewodniczący, że wówczas teoretycznie mógłby być pan człowiekiem u władzy, I jednocześnie szefem związku zawodowego.
województwa.
Czy to się nie gryzie ze sobą?
Nie, nie gryzie. Nie gryzie, dlatego że samorząd województwa to są również pracodawcy. To jest szereg pracodawców z udziałem samorządu. To są zakłady, przedsiębiorstwa z udziałem samorządu. To jest też sam Urząd Marszałkowski, gdzie jest szereg pracowników, gdzie działają związki zawodowe, więc absolutnie to nie tyle by się gryzło, czy w ogóle by się nie gryzło, o ile by nawet w pewnym sensie pomagało w tej naszej codziennej związkowej pracy.
No właśnie, pomagało, więc tutaj przechodzimy płynnie do tego, o czym tak naprawdę chciałem z panem porozmawiać właśnie dziś. Czyli dlaczego regionalny szef dużego związku zawodowego chce uprawiać regionalną politykę? No bo umówmy się, że nie kandyduje pan na wójta jakiejś gminy czy do rady jakiejś gminy gdzieś w terenie, tylko do sejmiku województwa, do ważnego ciała.
To nie jest uprawianie polityki. To nie jest uprawianie polityki, to jest udział w kształtowaniu pewnych warunków, warunków również pracy pracowników, tak jak powiedziałem, w wielu spółkach, przedsiębiorstwach, w samorządach, gdzie mamy do czynienia z pracownikami, jednocześnie z prawem pracy. Więc Sejmik jako organ stanowiący, jako organ kontrolny dla samorządu, dla zarządu województwa, no właśnie pozwoliłby na udział w kształtowaniu tych warunków, również warunków pracy pracowników w zakresie stanowienia prawa pracy, jak również jego przestrzegania.
I również, jak się domyślam, poprzez funkcjonowanie Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Oczywiście w wojewódzkim, w Radzie Rynku Pracy również zasiadam, więc tam też moja aktywność gdzieś się przejawia.
No dobrze, i w takim razie co za cel stawiałby pan sobie jako radny Sejmiku Województwa?
No, przede wszystkim <laughs> właśnie dbanie o szeroko rozumiany wachlarz prawa pracy, które ma miejsce i w poszczególnych zakładach pracy, w poszczególnych przedsiębiorstwach.
A jest z tym kłopot w województwie według waszej diagnozy?
Więc tak jest z tym kłopot, dlatego że my od dawna mówimy jako OPZZ, że prawo pracy trzeba w Polsce, w kraju naprawiać, a na poziomie województwa również widzimy sytuację, gdzie między innymi dotykamy takich sytuacji, że wielu pracodawców u siebie wprowadza, czy też dopuszcza tylko i wyłącznie do istnienia wszelkiego rodzaju regulaminy. Regulaminy pracy, regulaminy wynagradzania. To jest niewystarczające.
Mhm.
My mówimy, że pracodawca powinien obejmować swoich pracowników zakładowymi układami zbiorowymi pracy. O tym też chcę mówić na poziomie naszego województwa. O tym też chcę mówić przy udziale pracodawców w podległych jednostkach samorządowych, jeśli chodzi o województwo warmińsko-mazurskie.
Czyli co, zachęcać pracowników do tego, żeby tworzyli takie układy zbiorowe i właśnie układali się w ten sposób z pracodawcą, tak?
Pracownicy, tak, pracownicy sami tego nie stworzą. Do tego potrzeba woli stron, strony pracowników i strony pracodawcy.
O, jasne. Oczywiście.
Ja zachęcałbym i zachęcam zarówno pracowników, jak i pracodawców do tworzenia tego typu wewnętrznych aktów prawa pracy.
I tak sobie myślę, że ewentualna pańska obecność w ławach Sejmiku Województwa nie byłaby precedensowa, prawda? Bo szef, myślę o tym, że szef Regionalnego Związku Zawodowego by tam zasiadał.
Tak.
Józef Dziki przecież był wojewódzkim radnym, prawda?
Tak, był, oczywiście.
Józef Dziki, przewodniczący Regionalnej Solidarności. Stopa bezrobocia wyniosła pod koniec stycznia w naszym województwie 8,8%. Szybki komentarz do tej wartości?
No, stopa bezrobocia sukcesywnie spada. Warto dodać, że powiaty północne jeszcze rzeczywiście tą stopę bezrobocia utrzymują na dość wysokim poziomie, natomiast w miastach wojewódzkich czy w miastach na prawach powiatów to bezrobocie już wygląda zupełnie nieźle. Chociażby w Olsztynie.
Czyli co, nie ma czego naprawiać?
Proszę?
Nie ma czego naprawiać?
Nie, cały czas będzie co naprawiać, bo nie można się zachłystywać tym, że dzisiaj mamy troszeczkę lepszą sytuację, co nie oznacza, że za chwilę ona będzie taka sama.
Otóż to. Tak twierdzi nasz gość, drodzy Państwo. To jeszcze chciałbym, żeby Jarosław Szunejko odpowiedział mi na pytanie, gdzie OPZZ stoi w proteście rolników, tak bym powiedział. Wy otwarcie popieracie ten protest?
My stanowiska oficjalnego w tym zakresie nie przedstawiliśmy, natomiast 19 marca będziemy mieli posiedzenie prezydium, gdzie wyrazimy takie stanowisko, czy no, opowiemy się za tym, jak my to widzimy.
Mhm.
Ale należy tutaj dodać, że OPZZ nie ma wśród swoich członków rolników. No
Jasne, no ale sytuacja jest tak istotna dla całego kraju, że podejrzewam, że tak ważny związek zawodowy powinien się w jakimś sposób wypowiedzieć.
tak, i my mówimy, przynajmniej nie w oficjalnym stanowisku, ale mogę to powiedzieć, że my w pewnym zakresie oczywiście mamy spójne poglądy na ten temat, a mówię tutaj z rolnikami, mówię tutaj o elementach Zielonego Ładu, bo my tego tematu dotykamy praktycznie już dzisiaj na co dzień, bo wołaliśmy zespół do spraw transformacji, do spraw sprawiedliwej transformacji, gdzie rozmawiamy o negatywnych skutkach wprowadzenia Europejskiego Zielonego Ładu.
Z rolnikami.
Mówię tu o obszarach przemysłu wydobywczego, o górnikach węgla kamiennego, brunatnego, o energetykach. To są elementy negatywne skutki wprowadzenia Zielonego Ładu. I w tym zakresie
Pytanie, czy politycy lewicy, ci z Europarlamentu i ci z kraju będą popierać pańskie zdanie?
będziemy o tym rozmawiali. Wydaje mi się, że dzisiaj wielu polityków dostrzega, że Europejski Zielony Ład należy zrewidować. Trzeba go po prostu naprawić, bo poszło to troszeczkę za daleko.
Tak, drodzy Państwo, mówi na naszej antenie Jarosław Szunejko, nasz gość.
Tym samym kończymy poranne pytania. Był nim przewodniczący OPZZ w województwie warmińsko-mazurskim. Jak się za chwilę okaże oficjalnie, zapewne kandydat w wyborach do Sejmiku Województwa, prawda?
Tak.
Bo kwestia oficjalna jeszcze przed nami, rejestracja list za nami, ale ja...
Rejestracja list już się dokonała, kwestia odbioru od komisarza wyborczego.
Mhm. Jarosław Szunejko, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
To były poranne pytania Radia Olsztyn. Kłaniamy się tymczasem.